Dzisiejsza akcja to jest marsz z okazji otwarcia bazy rodzin. Baza rodzin to jest takie miejsce w internecie na stronie Szlachetnej Paczki, gdzie mamy wpisane wszystkie rodziny, które odwiedzaliśmy jako wolontariusze. Była dokładna weryfikacja tych rodzin, rozmowy i potem zapadała decyzja, czy taką rodzinę włączyć. W pierwszej kolejności byli to wolontariusze, którzy gdzieś tam się dowiedzieli, że ktoś jest potrzebujący i warunkiem właśnie jest, żeby ta rodzina sama się nie zgłaszała, tylko warunek jest taki, żeby ktoś się zgłosił. I obojętnie, czy to będzie ksiądz, czy pani aptekarka, czy pani nauczycielka, pedagog. Będziemy rozdawać ulotki i informować o tej bazie. A to jest właśnie główny cel, że otwarto już bazę rodzin. Polega to na tym, że darczyńca wybiera województwo pomorskie, potem klika nasz rejon i tam są właśnie rodziny. I to oni, darczyńcy, robią te paczki wspólnie z jakimś zespołem, z pracy, z rodziną, ze znajomymi, z sąsiadami. Czasem są to sami darczyńcy, którzy dadzą radę przygotować taką paczkę dla rodziny. Projekt wymyślił ojciec Stryczek. Posłał swoich znajomych właśnie do ludzi i pierwszy raz bodajże to było 30 parę rodzin w 2001 roku. Wysłał właśnie do takich rodzin potrzebujących, które też, o których się dowiedział, że coś tam im brakuje, że są w potrzebie bardzo wielkiej i stąd to się wzięło.
Czy to akcja katolicka bardziej?
Nie, nie, to jest ogólnopolska, katolicko-ogólnopolska.
Szlachetna Paczka! Szlachetna Paczka! Szlachetna Paczka, paczka, paczka! Szukamy darczyńców! Województwo pomorskie! Rejon Kościerzyna!
Szlachetna Paczka musi dotrzeć do wszystkich osób, które potrzebują nie tylko produktów, nie tylko tych rzeczy, które potrzebne są w życiu codziennym, jako surowce, jako namacalne dowody tego, że jest biednie. Szlachetna Paczka dociera do ludzi także po to, żeby dać im nadzieję na przyszłość. Nie wiem, czy na lepszą przyszłość, czy na taką sobie, ale bardzo często wolontariusze Szlachetnej Paczki docierają do tych, którzy potrzebują w swoich domostwach wody, Gdzie trzeba naprawić dach, wstawić nowe okna, których w zasadzie nie ma, skojarzyć z urzędnikami, a to opieki społecznej, a to innych instytucji, którzy mogliby pomóc.
W Kościerzynie!
Super, Sylwia.
Szlachetna Paczka!
Szlachetna
Paczka, paczka, paczka!
W ten sposób Szlachetna Paczka daje nadzieję wszystkim tym, którzy bardzo często w nią zwątpili. Zwątpili w człowieka oraz, co się nam czasami jak wolontariuszom zdarza, zwątpili w to, że nie warto już nigdzie się udać, nic zrobić, bo i po co? I tak jesteśmy ci najgorsi. I tam docierają nasi wolontariusze. Muszą to robić bardzo delikatnie. Skrzywdzić jeszcze bardziej takich ludzi jest jeszcze łatwiej. Oni sami budują swoją duchowość, swoją delikatność i wrażliwość ludzką, ale z drugiej strony naprawdę bardzo dojrzewają wszyscy.
Kościerzyna!
Szukamy A gdzie?
darczyńców! W Kościerzynie! W Kościerzynie! Województwo Pomorskie!
Rejon
Kościerzyna!
Jeden
za wszystkich, wszyscy za jednego!
To jest idea, której nie daje żadna inna akcja charytatywna. A muszę Państwu powiedzieć, że ponieważ istnieję jako postać w dwóch jakby wielkich inicjatywach charytatywnych, ogólnokrajowych, boję się, że nie idziemy w dobrym kierunku. Otóż ta czapa administracyjna staje się coraz cięższa. Coraz ciężej będzie nam organizować te imprezy. Chociaż tu jestem tylko osobą prywatną, nieinstytucjonalną i bardzo się cieszę, że trzeci raz w Kościerzynie mogę uczestniczyć w Szlachetnej Paczce, ale kibicuję od początku, kiedy powstała. W ubiegłym roku na przykład przez nasz suchy port w Domu Kultury przeszło około 1200 pakunków, paczek, które trafiały bezpośrednio dla ludzi. Ale część rzeczy w ogóle nie idzie w taki sposób. Co to jest? Węgiel.
26 ton bodajże w ubiegłym roku. Drewno, opał dla ludzi, żeby wytrzymali tę zimę. To jest bardzo konieczna potrzeba. Nie idą oczywiście okna, o których mówiłem, wodociągi, które doprowadzamy do domów. Wiele rzeczy związanych z taką bieżącą gospodarką, związaną z naprawą domów, domostw. Idą też meble, idą lodówki, pralki, bo nie wyobrażacie sobie Państwo, jakim czasami nieszczęściem jest połączenie choroby z samotnością, z opuszczeniem przez najbliższych. To się dzieje czasami nagle i tu trzeba wchodzić bardzo delikatnie i tak, by nie skrzywdzić ludzi, którzy są przedmiotem naszych dobrych nadziei.
Szlachetna Paczka, paczka, paczka!
Kogo szukamy?
Darczyńców!
Województwo
Pomorskie!
Rejon
Kościerzyna!
Jeden za wszystkich!
Wszyscy za jednego!
Szukamy Gdzie?
darczyńców! W Kościerzynie!
Jeden Wszyscy
za wszystkich! za jednego!
Kogo szukamy?
Darczyńców!
Województwo Region Mamy ludzi biednych, którzy bardzo często w ostatnim roku coś stracili bliskich.
Pomorskie! Kościerzyna!
Że ma dostęp do środków masowego przekazu. Przez telewizję, przez przekaz, to jednak dociera do społeczeństwa. I to jest bardzo ważne. A idea jest przeszlachetna, wspaniała i tylko to popierać.
Mogę księdzu powiedzieć, że wielu już tych, którzy zostali obdarowani, pracuje dla Szlachetnej Paczki i teraz oni
Aha, już są wolontariusze.
Teraz pomagają, no.
zachęcają inne.
Brawo, brawo. A gdzie macie taką komórkę tutaj?
My mamy w Domu Kultury, no bo tam będzie magazyn, a w internecie jest na województwo Szlachetna Paczka,
Ale w internecie jest. Paczka.
Tak.
województwo pomorskie i rejon Kościerzyna.
Wystarczy to. Tak, i rejon Kościerzyna. I tam są rodziny.
I tam są rodziny.
To muszę czasem zajrzeć, dobrze.
Tak, tak, tak.
Bardzo łatwe to
<laughs> Fajno,
Bo
wszystko.
fajnie, kochani jesteście.
to na przykład na jedną paczkę składa się cała duża firma, nie?
Ja patrzę, że nie tylko same dziewczynki, które są zawsze z inicjatywą, ale są jeszcze panowie tacy właśnie.
Nie, trochę...
Brawo, brawo.
Niech żyją!
Fajno. Niech żyją.
Darczyńcy!
Darczyńcy! Gdzie?
W Kościerzynie!
Brawo, <laughs> pięknie. Idźcie z Panem Bogiem, niech Pan Jezus was błogosławi. Szczęść Boże.
To jest chyba najlepsze, co nas spotkało.
Szlachetna!
Paczka!
Szlachetna!
Paczka, paczka, paczka!
Kogo szukamy?
Darczyńców!
Gdzie?
W Kościerzynie!
Jeden za wszystkich!
Wszyscy za jednego!